Siemanko, z tej strony Olek. Dzisiaj będziemy dorastać w Robloxie, tak. Dzisiaj dorastamy w Robloxie. Widzicie? No. Zobacz, dwanaście lat już mamy. Widzicie? Kurde. Ten czas szybko leci, widzicie? O, osiemnaście lat mam. osiemnaście lat, znaczy. No dobra, przejdziemy do obby. Kurde! Przestań! Idziemy do góry. Zobacz, jakie blond włosy mamy. Widzicie? Przecież ja nie mam blond włosów w prawdziwym życiu. Mam czarne włosy. Brązowe mam włosy w prawdziwym życiu. A nie blond. Widzicie? No dobra. Ej, no kurde, zabieracie mi ścieżkę. Ej, już mamy pięćdziesiąt lat. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć. No kurde, spadłem. Dobra, już idziemy do góry. Trzeba wejść do góry szybko. Biegnijmy do góry. Dobra. Idziemy do góry, do góry. Kurde. I co dostałem? Dobra. <clears throat> O nie, osiemdziesiąt dwa lata. Zobaczcie, jakie siwe włosy są. Kurde. Ja nie chcę być taki stary w prawdziwym życiu. O nie. Ja, czy ja tak będę wyglądał w takim wieku? Ja nie chcę wyglądać staro. Chcę być młody. <clears throat> O nie. sto trzy lat mamy teraz, kurde. Teraz powoli się ruszamy. Widzicie? Dobra, idziemy tu do góry. Opa! Hops! Do góry, szybko. I widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, bo teraz filmy będą codziennie. O nie, teraz na wózku jestem w takim wieku. Ja nie, ja nie chcę na wózku jeździć w takim wieku. Nie, ja nie wolę być stary w prawdziwym życiu. <clears throat> Bo jak jesteście starzy, to umieracie. Pamiętajcie. Dobra. Idziemy do góry. Oni teraz starzejemy się, kurde!
Idziemy do góry. Ej, jak ja wyglądam, kurde. Widzicie? Ej, dobra, tu jest, tu jest Squid Game jakieś. Dobra. To do góry? Dobra. Ej, jak tu wejść? <clears throat> Dobra. Ej, jak ja wyglądam, kurde! Widzicie? <clears throat> Dobra. Okej. Idziemy tu do góry. To dobra. To dobra, idziemy. Do rakiety? Kurde, dobra. I trzeba pięćdziesiąt winów. Trzeba, wygra... trzeba, trzeba wygrać pięćdziesiąt razy, żeby wejść do rakiety. What the hell? Dobra, kurde. Ja nie mam tyle. No kurde. Dobra. Idziemy tutaj? Dobra. Idziemy tu. Bardzo trudne, kurde. Dobra. A jak ja teraz wyglądam, kurde? To do góry wejdźmy. <clears throat> To bardzo trudno przejść. To mi się ciężko skacze. Wolny jestem teraz. Uważajmy na lasery. Dobra, to do góry. Hopa. <clears throat> Nie, no kurde. Dobra. Idziemy tu.
Ej, jak ja wyglądam teraz? Bardzo strasznie teraz wyglądam. No kurde, jak to przejść? Dobra. <clears throat> Dobra, kurde. Idziemy tu? Idziemy tu? Dobra, przetestujemy to. Ej, nie da się wejść tam, no kurde. To dobra. Jak wyjść teraz stąd? Nie dam rady teraz. No kurde. Kurczę, no. <clears throat> Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy do góry. Zablokowali mnie stąd. Ej, uwięziony jestem, no kurde. Resetuję się. O. Dobra. Idziemy tu. Dobra, idziemy tu. Ej, co tu jest? Ej, kurde. <clears throat> Dobra, tutaj mamy listę ludzi. Dobra. Diabłem jestem teraz, kurde. Ale dobra, jeśli odcinek się spodobał, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i do następnego odcinka. Pa, pa!